Mogą nam zostać narzucone kwoty imigrantów do przyjęcia, bo chcę, żebyście Państwo zrozumieli, że mechanizm będzie wyglądał dokładnie tak samo jak w sytuacji przyjmowania uchodźców z Ukrainy. To znaczy wojewoda otrzyma zadanie rozlokowania po Dolnym Śląsku imigrantów. I jacy to będą imigranci? Będą to imigranci, którzy nie wybrali sobie Polski do życia, którzy trafili do innego kraju Europy, z którego zostaną przesiedleni. Nie będę porównywał tego do obowiązkowych przesiedleń i do tego, że przyjmujemy w tej chwili repatriantów, ale tak to będzie technicznie wyglądać. I teraz kto będzie przesiedlany? Przesiedlane będą osoby, które nie podjęły pracy w kraju pierwszego wyboru, nie nauczyły się języka, po prostu nie dostosowały swojego zachowania, nie wdrożyły się w system funkcjonowania w danym państwie. Więc prawdopodobieństwo, że u nas ta sytuacja się powtórzy, również jest duże. Czyli u nas statystyka osób, które zintegrują się z naszym społeczeństwem, podejmą pracę, nauczą się języka, skończą szkołę, będzie o wiele gorsza niż statystyka w kraju pierwszego wyboru. Już nieważne, czy to są Niemcy, Hiszpania, Włochy, który to jest kraj. Tam 47% imigrantów podjęło pracę, u nas to będzie 10-15. Dlatego, że zostaną nam przysłane osoby spośród tych 50 kilku procent, które nie były w stanie się dostosować do warunków panujących na Zachodzie.